Zawsze kukurydza u nas rośnie, wiadomo, najlepsza w Polsce, bo to jest kukurydza, nie szczaw. Nawozy staniały, paliwo staniało, mleko zdrożało. Jak pola dokupimy, to jeszcze posieję 6 hektarów kukurydzy na popcorn, bo Agnieszka lubi popcorn.
Dzisiaj siejemy kukurydzę. Ogólnie u nas w gospodarstwie jest to duże wydarzenie, dlatego że siejemy kukurydzę, która ma nam dać plon i będziemy karmić tym plonem przez cały okres wiosna, lato, jesień, zima. Ma być to plon na cały rok. I w tym roku mieliśmy siać 2,5 hektara kukurydzy, ale tu wyszło trochę jak wyszło. No i będziemy sieli około 3 hektarów. No w sumie dobrze, więcej to dobrze. Zawsze staramy się kupować nasiona, które wiemy, że dadzą nam dobry plon.
Żeby nawalone było towaru na pryzmie. My nie siejemy kukurydzy w tym roku, sieje nam kolega Mateusz, my stoimy sobie tylko. Ja tylko zmierzyłem temperaturę gleby. Temperatura gleby powinna mieć 8 stopni, a dzisiaj ma 12, także jest bardzo dobrze, nawet luksusowo. No i mało siejemy kukurydzy, a mamy dużo krów, także kukurydzę siejemy, bo zawsze kukurydza u nas rośnie, wiadomo, najlepsza w Polsce, bo to jest kukurydza, nie szczaw.
Też pod kukurydzę dajemy dużo obornika. No i wiadomo, że jak mamy swój obornik, no to nawalone jest towaru, nawalone, <laughs> jak to mówi mój mąż. No i też wybieramy takie odmiany kukurydzy, które lubi obornik.
Jak siejemy kukurydzę, to zawsze dajemy wapno firmy Lider.
Zawsze siejemy dwie odmiany kukurydzy.
Nieraz i trzy.
Dlatego, że jak jedna się nie uda, to druga może się uda.
U nas jeszcze nie było przypadku, żeby się kukurydza nie urosła, bo siejemy taką kukurydzę odporną na suszę, drugą odmianę taką odporną na gradobicie, trzecią tam na nawalny deszcz. <laughs>
A czwarta odporna na dzika.
Tak, jeszcze na dzika.
Bo w tamtym roku mieliśmy tutaj lochę i 3 młode.
Sześć warchlaków było.
6?
No.
Mówiłeś, że 3. To gdzie te 3?
Trzy.
Pewnie złapałeś i gdzieś tam trzymałeś potajemnie.
No i tak będziemy czekać teraz, zaraz za 3 dni będziemy pryskać od zielska przedwschodowo, no i później już będziemy tutaj przyjeżdżać z Agnieszką, obserwować, jak się nasza kukurydza rośnie.
My też dajemy dużo obornika, ale też dajemy wapno, ponad tonę na hektar. Dajemy też mocznik, 300 kg mocznika na hektar i 300 kg polifoski ósemki na hektar. Także bogato.
Bogato musimy nawozić, dlatego że no, siejemy mało powierzchnię kukurydzy, a jak już mąż wspominał, mamy dużo zwierzaków. No i potrzebujemy dużo materiału.
Wiadomo, kto nawozi, ten zwozi później.
Ale też wybraliśmy taką kukurydzę, żeby kolba była duża, żeby było dużo ziarniaków, żeby kolba była zwarta, no dobrej jakości.
Wiadomo, kto nawozi, ten zwozi, a kto nie nawozi, ten nic nie zwozi.
Cena nasion jest dużo wyższa niż w ubiegłym roku. No ale jak chcesz posiać, no to musisz zapłacić, no nie masz wyjścia, tak? No też jest droższy koszt siewu, to chyba nie.
Ale nawozy staniały, paliwo staniało, mleko zdrożało. <laughs>
<laughs> Oczywiście to był żart. Wiadomo, ceny nawozów są wysokie, koszty produkcji rosną, no ale jak chcesz mieć towar, no to musisz płacić i tyle. Płać i płacz.
Dokupiliśmy teraz hektar tutaj niedaleko, obocznie, prawda, tak mówiąc. No i będziemy się rozwijać już pomału teraz. Już wczoraj do mnie pan dzwonił, ma łąkę do sprzedania, także cały czas do przodu. W następnym roku już jak pola dokupimy, to jeszcze posieję 6 hektarów kukurydzy na popcorn, bo Agnieszka lubi popcorn. <laughs> Także cały czas do przodu. Rozwijamy się.
A Jarek lubi kukurydzę jak dzik, taką gotowaną z masłem i z solą.
Tak. No. Ziemia u nas jest tutaj bardzo dobra, trzecia, czwarta klasa. Tu trochę z brzegu jest piasku, tam parę metrów, ale dalej to już pierwszy sort ziemia. Także tutaj nie ma problemu u nas z ziemią.
Ale też na ziemi, ziemię trzeba umieć uprawić. I ta ziemia też musi być pulchna, musi być przepuszczalna, dużo musi być próchnicy, no my dajemy dużo obornika. Także jak to wszystko się przerobi, no to wychodzi bardzo dobra gleba do uprawy kukurydzy.
No i ta kukurydza wtedy płacze, a rośnie. Nie ma, że boli, musi rosnąć. Jak w tamtym roku kolega wjechał, pocisnął i od razu ustał. Ja mówię, człowieku, trochę wolniej, to kukurydza nie szczaw. No i w tym roku zobaczymy, jaka to porośnie nam. Zaraz pryskanie, zaraz pierwszy pokos traw, ruszamy na polach.
Ale tak najszybciej to będziemy cebulę w ogrodzie sadzić.
O, i pomidor w las na tyczkę.
No i pomidor w las natyczkę, ale jest bardzo zimno teraz, już powynosiłam pomidory do tunelu i na wieczór chodzę, je jeszcze przykrywam i się lampiony stawiam, żeby im nie było zimno i... Ale jakoś to będzie.
Dzisiaj w nocy był przymrozek -1, ale już teraz o 11 godzina mamy tutaj na zegarku 18 stopni ciepła. I temperatura ziemi 12 była, także myślę, że już teraz jak noce będą ciepłe, to już ta wegetacja ruszy bardziej.
No teraz już miejmy nadzieję, że będzie cieplej, bo do tej pory no to ta wiosna nie rozpieszczała. Będzie cieplej, mamy nadzieję, że będzie deszcz. No i będzie rosło. Cały czas do przodu, trzeba tutaj myśleć pozytywnie.